Cześć, witam serdecznie. Szwederowo, Nowodworska, parter, loggia, trzy pokoje, samodzielna kuchnia, łazienka, toaleta również osobno, mieszkanie do własnej aranżacji i przy tej okazji ewent potencjalnego remontu możemy na tą ścianę przenieść aneks kuchenny i stworzyć kolejny pokój. Także na tym fajnym metrażu możesz mieć czteropokojowe mieszkanie. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zadzwoń do mnie, oferta na pełnej wyłączności, tak więc zapraszam do kontaktu.